Który to jest twój festiwal?
Już 10. w tym roku, więc pierwszy raz byłem, jak miałem 14 lat na festiwalu, teraz jestem już trochę starszy i nadal jest fajnie. Z roku na rok jest inaczej, ale ciekawie.
Zajebiście. Nagrajmy więc to rozpoczęcie. JoyRide Małopolska Festiwal Kluszkowce 2021 i tym razem zamiast pokazywać Wam takiego zwykłego vlogo relację, to Andrzej pokaże z uczestnikami Joyride'u, o co chodzi w tym festiwalu i po co tutaj wszyscy przyjeżdżają co roku od tylu lat i tak naprawdę coraz więcej chyba tylko nas tu jest. Ja kończę gadać.
Out in stormy weather, I might have the blues, but nothing ever stopped me from dusting off my shoes. You might think you'll see me falling to the ground, but I threw up my umbrella when rain stops hitting down. Yeah! On a bad day, on a good day.
Maciej Kiwak, który to jest twój festiwal rowerowy w ogóle?
Ale w ogóle czy JoyRide?
W ogóle?
W ogóle to nie wiem, ale JoyRide to 9. <laughs> A rowerowy sporo, myślę, że nigdy nie liczyłem tak naprawdę. Ale
Szklarska? Kiedy ty byłeś w Szklarskiej? Byłeś jeszcze jak był dirt przy szkole?
Szklarskie byłem? Tak, byłem. Niezwykle fajne jest to, że wiesz, mijają lata, a my dalej siedzimy w tym samym. Mi się to na przykład podoba bardzo.
Jeszcze poczekamy troszkę.
Trochę to już lat.
Ale to był dobry czas.
A który to festiwal twój? W ogóle ty byłeś w Szklarskiej na festiwalu kiedyś?
To był mój pierwszy festiwal w Szklarskiej i też tam chyba się widzieliśmy nawet, tylko to było za grube dla mnie. <laughs>
Jak określisz to, po co się jechało do Szklarskiej? Bo w Szklarskiej w zasadzie nie było po czym jeździć specjalnie.
Wiesz co, ja też nie wiedziałem wtedy, bo pierwszy raz pojechałem i ostatni tak naprawdę. Ale myślę, że joyride, jakby to, co zobaczyłem na festiwalu w Szklarskiej, no to szukałem tego tutaj. No zajawy ludzi, klimatu.
Pozytywnie jest. Jakbym porównał Szklarską do tego miejsca, no tu jest kulturalniej. Tak mi się wydaje.
A bardziej przyjeżdżasz na imprezę, czy bardziej pojeździć?
I
Jak to jest u ciebie, czy to wolisz na...
ja pojeździć, ponieważ nie mam już kondycji na imprezowanie. Jestem za stara.
Can you be cold-hearted when you got that fire burning up inside and never running out of love, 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 when you get
Panie Pawle, dlaczego pan przyjeżdża na festiwale i który to pana festiwal?
Pierwszy raz byłem tutaj 10 lat temu, przyjechałem wtedy, bo był slopestyle, a teraz przyjechałem, bo żeby się dobrze bawić.
Co tam?
Który raz na festiwalu?
Drugi.
Jak ci się podoba w ogóle?
Bardzo elegancko.
Jest elegancko, pijemy dużo piwka.
Porównałbym wręcz festiwal JoyRide, który jest moim ulubionym, z Oktoberfestem. Jest naprawdę dobrze, ale już ostatni dzień jest dosyć ciężko. Dajemy radę, nie poddajemy się.
I Adrian Bukiet.
A jak ty się stresujesz w ogóle przed zawodami coś?
Nie, na chillku.
Zawsze?
Tak. Nie ma co się stresować.
Jak tam widać coś?
Nie, ale tak w życiu trzeba jechać do przodu.
No, który festiwal twój? W ogóle rowerowy, nie joyride.
No.
Nie tylko.
Tak, to musi być jakieś 23 lata na rowerze. Nie wiem, który joyride, ale jest jak zawsze bardzo dobrze. Towarzysko.
A właśnie, dlaczego tutaj przyjeżdżasz w ogóle? Pojeździć czy co?
Bo chciałem pokazać nowemu pokoleniu, jak to jest na tych festiwalach.
Tak? A ty już jeździsz? Masz już rower? Jaki?
Zielony.
O.
No, to jest odpowiedź.